Witam bardzo serdecznie w moim kuchennym laboratorium. Ja mam na imię Danuta i bardzo serdecznie zapraszam dzisiaj na film, w którym to porozmawiamy sobie o mniszku lekarskim i co potrafią uczynić łodygi tej roślinki. Zapraszam na film. Moi drodzy, mniszek lekarski się już pojawi na naszych łąkach, trawnikach i pora się po prostu nim zająć. Jest to niesamowita roślinka. Właściwości lecznicze mniszka lekarskiego są w każdej jego części dosłownie, czy to w korzeniu, czy w łodydze lub w kwiatku. Korzenie oczywiście mm, zbieramy na jesień, ale pijemy suszone przez cały rok. Natomiast z, takiego, z takiej roślinki właśnie jak mniszek lekarski robimy przeróżne rzeczy, syropy, miodki, kremy, maści, napary, herbatki. I co takiego zawiera mniszek lekarski, że ma takie cudowne właściwości? Zawiera mnóstwo, mnóstwo to, ale naprawdę mnóstwo witamin i minerałów, takich jak witaminę C, A, D, oczywiście z grupy B, minerały żelazo, potas, krzem, magnez, przeciwutleniacze, flawonoidy oraz gorzkie związki sekwiterpenowe, triterpeny, fitosterole, inulinę, fenolokwasy, no i sole potasu. Mniszek ma niesamowite właściwości. Warto wspomnieć, że zwiększa wydalanie moczu, jednocześnie dezynfekując układ moczowy. Sok mniszka pomaga przy zaburzeniach trawienia, wspomaga metabolizm, oczywiście wpływa na powstawanie większej ilości soków trawiennych. Działa żółciopędnie. Wspomaga pracę wątroby, również oczyszcza ją, generalnie wpływa na usuwanie toksyn z całego organizmu, oczyszcza krew, pobudza apetyt, ułatwia trawienie. Też oczywiście dobrze działa podczas procesu odchudzania. Bardzo dobrze wpływa na pracę nerek, ma działanie przeciwskurczowe, zapobiega powstawaniu kamieni w pęcherzyku żółciowych, działa lekko przeczyszczająco, przyspiesza gojenie ran, zwalcza brodawki, kurzajki, natomiast zawarta w mniszku inulina obniża poziom cukru we krwi, a tym samym obniża poziom łaknienia. Poza tym eliminuje nadmiar sodu i potasu w organizmie. Ma właściwości przeciwzapalne, dlatego stosowany jest na przykład w leczeniu reumatyzmu. I ogólnie rzecz biorąc wzmacnia odporność organizmu. Jak już wspomniałam, ma bardzo dobroczynny wpływ na naszą wątrobę. Dzięki właśnie działaniu żółciopędnemu to wspomaga i reguluje pracę tego narządu i wpływa na procesy detoksykacyjne. Stosowany jest również właśnie jako substancja, tak jak pomocniczo przy zatruciach. A jeżeli zrobimy sobie taki syrop z kwiatów mniszka, to będzie wspaniały na walkę z przeziębieniem. Także wiemy już, że każda część tej roślinki jest wspaniała i ma właściwości lecznicze.
Ale my się skupimy teraz na łodygach. Że właśnie to łodygi mniszka są takim naturalnym środkiem regulującym wszystkie procesy metaboliczne. Właśnie y, zawierają inulinię. Ona to reguluje metabolizm węglowodanów i tłuszczów. Wspaniale reguluje właśnie poziom cukru we krwi. Również y, dobrze działa przy różnych problemach z tarczycą, z tarczycą, przy wysokim poziomie cholesterolu, przy nadwadze. A wystarczy spożywać tylko sześć takich łodyg mniszka lekarskiego dziennie, aby zauważyć efekt, dobroczynny efekt. Takie kwiatuszki zbieramy, łodygi zbieramy razem z kwiatkami, oczywiście w czasie kwitnienia. Dokładnie je myjemy w wodzie razem z tymi kwiatkami. Dopiero po wyciągnięciu z wody, lekkim osuszeniu, oddzielamy łodygi od kwiatków i takie łodyżki możemy sobie zjeść drobno pokrojąc do sałatki na przykład, albo po prostu wystarczy po prostu sobie je przerzuć. Rzuć sobie je i połknąć. Wspaniale inulina zawarta w łodygach mniszka bardzo fajnie nam oczyści krew, no i w ogóle cały organizm. Ponieważ inulina pochłania toksyny, metale ciężkie, różne czynniki rakotwórcze, no i tym samym usuwa je z organizmu. Bardzo fajnie podnosi odporność, zwiększając poziom leukocytów. No i inulina, jeszcze warto powiedzieć o inulinie, że bardzo fajnie przyczynia się do utrzymania naszej flory jelitowej w dobrej kondycji, w przypadku jeżeli mamy jakąś nieodpowiednią dietę. Podsumowując, mniszek lekarski leczy, potrafi leczyć zapalenia żołądka, kamicę żółciową, zapalenie wątroby, zapalenie trzustki, zapalenie okrężnicy, zaparcia, wzdęcia czy też hemoroidy. Czyli łodygi mniszka lekarskiego mają bardzo dobry, pozytywny wpływ na cały nasz stan zdrowia organizmu. Bardzo są przydatne dla starszych osób, ponieważ dodają siły, pomagają zachować witalność organizmu. W tym filmiku, moi drodzy, to będzie wszystko. O mniszku można by opowiadać jeszcze bardzo, bardzo długo, ale chciałam się skupić tylko na tych właśnie łodyżkach, ponieważ wystarczy tylko sześć łodyżek dziennie sobie pochrupać i naprawdę na wiosnę możemy wspaniałą zrobić sobie pomoc i wsparcie dla naszego organizmu. Ja już dziękuję bardzo za oglądnięcie tego filmiku. Jeżeli się podobał, to proszę oczywiście o pozostawienie komentarza albo łapki w górę. Można również zasubskrybować kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi filmikami. Za wszystko bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!